dwudziestego drugiego sierpnia, dwudziesta pierwsza Niedziela Zwykła z Ewangelii Świętego Jana. Czy i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Jezus to pytanie mógłby nam zadawać codziennie, czy i wy chcecie odejść, bo my codziennie stajemy przed różnymi wyborami. Dobra, wyborem zła, różnych decyzji naszych życiowych. I w tym wszystkim mamy słyszeć właśnie ten głos Pana Jezusa. Czy wy chcecie odejść? Kiedy wybieramy pomiędzy różnymi drogami, decyzjami naszymi życia, mamy zawsze mieć gdzieś tam w głowie to pytanie Jezusa, czy chcecie odejść? I wtedy, kiedy będziemy słyszeli to pytanie, zawsze będziemy kierowali się, że chcemy być. Panie, Ty masz słowa życia wiecznego. My chcemy być przy Tobie, my chcemy być z Tobą. My chcemy być Twoimi uczniami, z Tobą wędrować, z Tobą iść przez życie. I wtedy nasze decyzje zawsze będą dobre. Tylko wtedy rzeczywiście, kiedy zaprosimy do tych decyzji Jezusa, kiedy zawsze będziemy kierowali się byciem, pragnieniem bycia przy Nim, byciem, byciem Jego uczniem, byciem z Nim, iść w drodze razem z Nim. Kończą się powoli wakacje. Zadaj sobie też to pytanie, czy przez ten okres wakacyjny, w tych różnych decyzjach, niedziel, niedziela, które przeżywałeś, codziennym gdzieś tam zwiedzaniem, przeżywaniem, właśnie czy, czy był zawsze z Tobą Chrystus? Czy odszedłeś może od Niego w którąś niedzielę, może któryś dzień nie było modlitwy? Pamiętaj, On ma życia wieczne, On ma słowa życia wiecznego. On jest jedynym ratunkiem, drogowskazem. Ja jestem drogą, prawdą i życiem, mówi Jezus. Jeśli Jemu zaufamy, jeśli Jemu się oddamy, jeśli będziemy kierowali się w życiu tylko Jezusem, będziemy szli, naśladowali. Chrześcijaństwo to naśladowanie Chrystusa. Zawsze odniesiemy, odniesiemy zwycięstwo nad naszym życiem. Na dobre przeżycie tej dzisiejszej niedzieli z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże.